Jeśli jesteś stałym widzem mojej serii z hardcora, przejdź od razu do następnego rozdziału. Jeśli oglądasz to po raz pierwszy, lubisz World of Warcraft Classic, to bardzo dobrze trafiłeś. Filmy tej serii prezentują cały challenge, natomiast są zmontowane i płynne. Dlatego zapraszam do oglądania. MajkeLeoncio po tym, jak stoczył ciężkie walki w Westfall z Defiasami i z Gnolami, postanowił powrócić do Loch Modan, żeby tam kontynuować swoją przygodę, żeby przydać się przymierzu. Natomiast w międzyczasie musiał tutaj wdepnąć do Stormwind i pewne organizacyjne kwestie załatwić. A sprawy tutaj, jakie MajkeLeoncio ma do załatwienia w Stormwind, są bardzo ważne. MajkeLeoncio postanowił do Wupinga wstąpić, żeby się e, nauczyć używać daggerów. Ma także kilka questów do oddania. No i rzecz najważniejsza, musi wdepnąć do kwatery magów, pogadać z trenerem i nauczyć się pewnych nowych umiejętności, ponieważ osiemnasty level już MajkeLeoncio osiągnął. Przy okazji także wejdziemy do trenera pierwszej pomocy, żeby nauczyć się nowych bandaży robić.
Honor, friend.
No ja bym chciał, żebyś ty mnie nauczył. One Sword, no raczej nie będzie nam to nigdy potrzebne. Dagger natomiast, kto wie, może. Chociaż to dziesięć sreb... no, no nie, no dziesięć to sporo.
Go with honor.
Tak naprawdę nie, no mag raczej. Mag z mieczem bez sensu. Tutaj naprawdę z tej, z tej tutaj naszego organizacyjnego przebywania w Stormwind, no niewiele tutaj chyba znajdzie się w tym filmie. Raczej po, powycinam wszystko, co się da. Może zarejestrujemy tylko, jak oddajemy questy. No to, co tam się nauczymy w kwaterze magów, a potem po prostu wyruszymy sobie dalej do Ironforge, czy bardziej do Loch Modan z przystankiem w Ironforge, bo inaczej się nie da. Załatwimy tu chyba wszystko, co trzeba organizacyjnego tutaj już w Stormwind. Nie będziemy musieli chyba w Ironforge się zatrzymywać, po prostu polecimy sobie dalej. <laughs> O, tutaj, tutaj chyba komuś nie pyknęło. Skok wiary się nie, nie powiódł. Biegniemy tutaj sobie do tej części, gdzie kuźnie są. Będziemy tutaj przetapiać to, co tam wydobyliśmy. Oczywiście nie będę was obarczał oglądaniem tego. To będzie na pewno wycięte, ale nic, przepalimy. Dzięki temu więcej dostaniemy za to. Tutaj widzicie na mapce, na minimapce tu nam się świecą już questy do oddania. I to jest wspaniałe. Dobra, MajkeLeoncio, chłopaku. Przepalaj. Tina wreszcie znaleźliśmy, więc możemy przepalić też. Miałem tu nic nie, nie wstawiać z tego przetapiania, ale tutaj pierwszy raz będziemy mogli brąz zrobić tutaj, bo to jest kombinacja. Więc jedźmy z koksem, ale niestety nie podskilowało nam tutaj naszych umiejętności. Dobra, tu żeby nie przeoczyć. Furen, my tu mamy dla ciebie list. Czuję, że będziemy chyba mieli zadanie tą tarczę dostarczyć, ale nie od razu. No okej, tutaj możemy sprzedać od razu to, co przetopiliśmy.
Hi.
Watch your back. Pewnie, że my tutaj back kiedyś. A ty, misieczku, przynosisz wiadomości z komendy centralnej?
No kurczę, powiem wam, że nie wiedziałem. Drogi, sytuacja jest tragiczna. Tak, my, my jak zwykle zostaniemy tutaj obarczeni. O i znowu, znowu kolejną nagrodą jest tutaj różdżka. Jak nie było, to nie było. Teraz z każdej strony różdżka. No tak, ale to tak naprawdę jest quest y, dopiero na... To jest quest, który w dungeonie w Gnomeregan się robi, więc, więc na razie chyba go nie będziemy brać, żeby sobie nie zawalać tutaj naszego quest trackera. Tak, tak, odpuszczamy to na razie.
Be seeing you.
Będziemy wiedzieć, że tu kiedyś będziemy mogli po to wrócić, natomiast tak jak już wcześniej mówiłem, no w ogóle nie wiem, czy jest sens się pakować w robienie dungeonów tutaj na hardkorze. A tutaj jeszcze będąc przy okazji po prostu wdepniemy do trenera miningu, ale on tutaj na razie nic do, dla nas nie ma. Musimy się podszkolić jeszcze dosyć mocno. Zerknijmy na mapkę, żebyśmy tutaj nie przegapili nic, co ważne. Tu i tak musimy do katedry iść, bo tam się musimy udać do trenera pierwszej pomocy, a przy okazji oddamy tutaj po drodze questika. To są za duże, ale tu do, do kwatery magów i tak pójdziemy, więc wszystko jest jakby po kolei. Po kolei i po drodze. MajkeLeoncio więc skoczy na jednej nodze. Tak tutaj patrzę na czas, patrzę, że no dużo jednak będę musiał z tego wszystkiego wycinać, a już ostatnio miałem tak, że wydawało mi się, że zrobiłem materiał na jeden wspaniały odcineczek, nagrałem materiał, natomiast po zmontowaniu e, okazało się, że no wyszedł on bardzo długi i musiałem, musiałem zrobić z niego dwa odcinki, gdzie jeden kończył się tak w środku akcji jak gdyby, ale tutaj ciężko, ciężko, teraz będzie coraz bardziej trudno trafić z tym czasem, bo tutaj MajkeLeoncio, powiodło ci się, tak, powiodło nam się ten zegarek, ten kompas to jest, który dla ciebie zdobyliśmy z narażeniem życia, tu przynosimy ci. Siedem srebrników, no spodziewaliśmy się więcej, ale cóż, cóż my możemy na to począć.
See you later.
Dobra, bierzemy kasiorę i spadamy, spadamy dalej. Wracając do głównego wątku, no trudno czas, z tym czasem będzie trafić, ponieważ no coraz więcej tutaj biegania, te questy tutaj polegające na zabiciu, kurczę, setek mobów, no to czasami ciągną się godzinami. Ja już naprawdę wycinam z tego, znaczy chcę zachowywać wszystko to, co istotne, czyli żeby jednak y, wszystkie momenty walki, robienia questów, żeby to wszystko było.
King's honor, friend.
Natomiast wycinam te wszystkie przebieżki, których jest coraz więcej. No dobra, trenujemy, będziemy mogli, niewiele będziemy mogli, a czemu tego nie możemy, bo to dopiero na osiemdziesiątym, ale poczekajmy.
Go with honor, friend.
Poczekajmy, poczekajmy, bo teraz tak, mamy sporo tego, natomiast brakuje nam tylko pięciu, natomiast jest to na zielono, więc może się okazać, że, że i to nie wystarczy, ale tutaj będziemy po jednym sobie klikać, piętnaście prób jeszcze tylko. O, wskoczył jeden, jest wspaniale. To też tutaj mówię sobie coś, o, wskoczył następny, ale nie wiem, czy to się znajdzie w filmie. Myślę, że tak, bo to jednak ważne, że tutaj MajkeLeoncio odnosi sukcesy tutaj na, także na polu tutaj medycyny niekonwencjonalnej. <laughs> dziewięć prób, jak kurde nie wskoczy ten jeden głupi punkcik. Wskoczył, patrzcie, wskoczył od razu. W takim bądź razie, no something need.
You need
Nam chodzi przede wszystkim o to, to to nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek użyłem do czegokolwiek.
Very well. I teraz tak, czy tu się bawić? No myślę, że nie zdobędziemy tylu, żeby nam to się zrobiło zielone, więc już wykorzystajmy to do końca, sprzedamy, bo bandaże są na, na szczęście w miarę drogie. Te bandaże, które założymy, że już ich nie wykorzystamy, tak? Bo oczywiście nie wszystkie, no bo jednak musimy mieć coś przy sobie. Patrzcie, wskakuje nam ten skill troszkę, także już osiemdziesiąt dwa, także nie jest źle. Dobrze wcale. Dobra, z tych teraz już będziemy potrzebowali zdobywać te lepsze, no ale jakim cudem on nam nie przyniósł od razu punkcika do skilla? Musimy to sobie od razu jakoś tu na paseczek wyciągnąć te mądrzejsze bandaże. Dobra, a temu gagatku możemy spylić to?
Light be with you.
Możemy mu spylić, świetnie. Kurczę, szkoda, że nie będziemy, zobaczcie, nie będziemy mogli używać tych run. Tutaj na challenge'u nie, hardcore nie wolno używać teleportów, więc nasze możliwości w tym zakresie zostały znacznie ograniczone. Zostaliśmy pozbawieni naszej tutaj jednej z ważnych umiejętności.
For the Alliance.
Ale dobra, dobra, wiedzieliśmy, na co się piszemy, prawda? MajkeLeoncio, ty marudo, zobaczysz, to twoje marudzenie to kurde spowoduje, że nikt nie będzie chciał oglądać tych filmów z tobą. Biegniemy teraz do kwatery magów, co obiecuję, że z filmu zostanie wycięte. W ogóle filmy na zapas będę musiał, znaczy robię, robię filmy na zapas, no bo wiadomo, wakacje. Na szczęście na YouTubach da się zaplanować publikację filmów na przyszłość, więc, więc tak to też zrobię. Liaria, czy jak tam się zwie ta pani, no używa teleportów, czyli chyba już nie gra hardcora. Dobra, MajkeLeoncio, wskakuj no przez ten tutaj oszukany portal. O, pani trenerka, u pani trenerki, dla pani trenerki zrobiliśmy jakiegoś quescika, więc quescik nasz klasowy, a rap- raportujemy.
Hello.
MajkeLeoncio, mam dla ciebie misję tutaj w dzielnicy magów. Słuchaj uważnie, nie ma czasu do stracenia. Wykryto zaburzenia w tawernie Błękitna Samotnia w dzielnicy magów. Kojarzę tego questa, już, już mi się nie podoba. Dziwne, niewidzialne istoty włóczą się teraz po karczmie. No niestety, jeśli dobrze pamiętam, nie był on fajny. Be kefo. No zawsze jesteśmy kefo.
What can I do for you?
Ty możesz dla nas, o kurcze, i widzicie, się zaczyna. Tego na razie nie będziemy rozwijać, tego też nie. Natomiast to bardzo ważne i to ważne. Czwarty rank Fireballa to oczywiście użyjemy. I nic Frosta dopiero na, na dwudziestym levelu, czyli szału nie zrobiliśmy, prawda? No ale coś tam zyskaliśmy. Szału nie zrobiliśmy, dużo nie zdobyliśmy tych naszych umiejętności, no ale Fireball to jednak na razie póki co też bardzo ważna dla nas umiejętność. Jeszcze jedną sprawdzę rzecz. No właśnie, czyli to też jest na dwudziestym, czyli na tym ten dwudziesty to naprawdę kamień milowy dla maga. Tyle rzeczy, rzeczy do A O E, tutaj tarcza do płomieni, no bardzo ważne to są rzeczy. Oczywiście dla nas A O E nie jest aż takie ważne, gdy robimy hardcora, gdy realizujemy challenge. Niemniej jednak No, może się przydać. Natomiast zerknijmy okiem fachowca. To jest szesnasty level. Możemy tam mieć problemik, bo to kurczę... Zostawmy tego questa sobie, jak już będziemy mieć dwudziesty level. Wrócimy tu wtedy przecież i tak, żeby się, żeby naskilować się, <laughs> żeby nauczyć się umiejętności, które no będą kluczowe tam chyba przy zrobieniu tego questa. A my po prostu realizujmy tu nasz plan, bo to odstępstwa od realizacji planu zawsze powodują kłopoty. Ja wiem, że kłopoty i problemy to specjalność MajkeLeonsia, ale no po co, po co? Zerknę jeszcze tutaj przed wylotem, czy my mamy coś do załatwienia w Ironforge. Nie bardzo, nie ma tam teraz questu na nasz level, więc po prostu od razu y, klikniemy, że lecimy do Loch Modan. Nie będziemy się wtedy zatrzymywać, od razu prosto y, tam tylko przesiadka <laughs> będzie w Ironforge, przesiadka na innego gryfa i, i polecimy sobie, a ja chyba raczej po prostu cały ten przelot wytnę.
Well met.
MajkeLeoncio dotarł do Loch Modan, no przegapiliśmy lądowanie, ale trudno. Plan jest taki, że tutaj MajkeLeoncio pobiegnie, spróbujemy tu ogarnąć te questy, chociaż tutaj zaznaczone jest miejsce, gdzie musimy powybijać tam towarzystwo, to niestety trzeba tam będzie się przebić przez chmary tych mobów, chyba że ktoś inny tam będzie akurat i też będzie wybijał, więc jak zwykle będzie łatwiej w takiej sytuacji. Tu na razie chyba nic nie mamy do... Nie, bo tutaj nie bierzemy tych questów, są na wyższym levelu. Tutaj jeszcze. Aha, bo to są ci sami. My pobiegniemy tutaj. Zobaczymy, czy to będzie tutaj do oddania, czy gdzieś na powrocie. Jeśli dobrze to jakoś nam wyjdzie w czasie, to pobiegniemy oczywiście dalej tutaj, tak jak znaczki zapytania. Może ten to akurat nie od razu, ale tutaj też są questy nowe. Dużo rzeczy do zrobienia, także MajkeLeoncio będzie miał nie tylko co robić, ale tak robić, żeby się nie dać zabić, bo to jest kluczowe tutaj w naszym challenge'u. To jest tutaj jakieś towarzystwo, ale oni tu wracają. To jest Warlock, ale zawrócili, czyli co? Zawrócili, bo co? Bo teraz ja myślałem, że, że chcieli, że łatwiej im będzie. No tutaj ci to są na niskim levelu, wiadomo, ale jest ich dużo, natomiast tutaj nie o nich chodzi w naszym tutaj zadaniu, ale fajnie, że ktoś tutaj je wycina. Nie będziemy się musieli z nimi tutaj <laughs> brandzlować. Chciałem powiedzieć brzydko bawić. Tfu, po prostu bawić. Jak ja to wytnę, żeby to było dobrze, to ja nie wiem. O, widzicie, a ci się tu kręcą w trawie. No niestety będziemy chyba musieli się zająć każdym przypadkiem z osobna, bo oni nam tutaj blokują przeprawę. Tylko teraz tu czy tam? O kurde. No niestety, zaczynają się respić. No on tu sobie chodzi tak. Dobra, te. Thank you very much. So. <laughs> No dobra, mi teraz trzeba już niestety, znaczy niestety, no teraz po prostu odnówmy sobie to, żeby później o tym nie myśleć.
I teraz już trzeba będzie zachować czujność, ostrożność. <laughs> O, bo jak widzicie, tutaj koleżka nie zachował chyba czujności. No szkoda, że na tej podstawie... No widać, że human, sądząc po tym, że trzyma w rękach dwa daggery, to prawdopodobnie <laughs> rogue, ale nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie, tym bardziej MajkeLeoncio tutaj teraz jest ostrożny, ale tu też ktoś biega, więc jak zwykle, jak zwykle walka o moby będzie. Kurczę, no widzicie, kończy się to tak jak zawsze. Najpierw się martwię, jak to będzie ciężko, a później no niestety kończy się to tak, że, <laughs> że wszystkie moby wybite. Kurczę, ale ten to jest nie, to nie są ci, co my ich potrzebujemy. Dobra, teraz już trzeba naprawdę być czujnym, bo wiadomo, mogą oni się zacząć odradzać w najmniej oczekiwanym momencie i w najmniej odpowiednim miejscu. Tych potrzebujemy. Tym bardziej, że mamy doświadczenia niezbyt przyjemne z takich jaskiń. Okej, jest jakiś gagatek. No ale niestety, czasami naprawdę żałuję, że nie robię tego hardcora na jakimś serwerze pustym. Najgorsze, że ten to jest, że to są magowie, więc będą nam naparzać. Jeszcze dodatkowo szesnasty level. Ciekawe, czym oni grzeją. My nie będziemy mogli jeszcze zarzucić sobie żadnej ochrony. Oni są blisko siebie, kurde. Obawiam się, że mogą do nas ładować we dwójkę, ale a czy my sobie wtedy będziemy w stanie łatwo uciec? No obawiam się, że ten gostek może niestety... No dobra, musimy poczekać, aż odejdzie na maksymalną odległość. Ciekawe, czy on będzie do nas biegł, Holędzia, czy oni po prostu się leczą. Nie pamiętam już. Jest ryzyko, jest zabawa. Odwróć się tam. No biegnie do nas. Biegnie, czyli... Dobra, czyli nie kastuje w nas. O, coś nam wpadło. I to dla nas upgrade'cik. MajkeLeoncio, chłopaku. Twoja wspaniała passa trwa dalej. Dobra, MajkeLeoncio, kurde, nie róbmy tutaj siary, bo będą się z nas śmiali. Masz, bij sobie tego, to my nie potrzebujemy, kurde. Tego też nie. Chociaż w sumie oni ten... Expa dawają, to... Co on tak długo kastujemy? Kurde, nie, no muszę już, muszę przyjąć ten cios na klatę. A uciekają też. O cholera! O panie! No nie, no nie, no, no way. Tak, bierz go sobie, kolego. Kurde, o co tu chodzi? Ja stąd zjeżdżam. Ale to w jaki sposób my mamy, cholera, zrobić tego głupiego questa? Ja tak czułem, że tak będzie. Ja czułem, że to nie będzie fajne. Który to już raz zmagamy się z takimi przeciwnościami losu. O cholera, widzieliście? No i to jest właśnie to. I to jest to. Dobra, muszę tutaj jakoś to rozegrać. Niestety nie mogę za bardzo... O kurde, a ten akurat teraz będzie świecił. Tfu, świecił, kastował. No dobra.
Pierwszy. No niedobrze, niedobrze. Niedobrze, panie Bobrze. Ale jak to? MajkeLeoncio, chłopaku, nie w tą stronę. Tylko teraz uważaj. I znowu ten questik, który powinien być fajny, lekki, łatwy i przyjemny, to będzie drogą przez mękę. O cholera. Czyli ci to kastują, tak? No dobra, jest ryzyko, jest zabawa. Nie wiem, ale jak oni wszyscy do mnie ruszą, to ja... Jezu, jak on zacznie uciekać, to będzie ta... O ja pierdzielę, jeszcze resist. Mam go w zasięgu blasta? Mam. Dobra, no dobra, ale co z tego, jak, jak ci tutaj naprawdę stoją gęsto, jak nie powiem co. Kurde, ten tu tu. No i widzicie, tutaj naprawdę jest nietrudno o przygodę. Nie pamiętam, nie pamiętam tutaj za winkla. Najlepiej byłoby jakoś tak mieć miejscóweczkę, chociaż oni tutaj też, kurde. Ich jest sporo tutaj wszędzie. A ten stoi tutaj sam, nikogo nie ma w pobliżu. Dobra, tak bezpiecznie jednak, bo to kombo z tym blastem, gdyby jakiś resist się zrobił czy coś, to byłaby lipa. Ja muszę tego, ja muszę tego blasta trzymać w razie gdyby któryś zaczął uciekać, co nie? Bo jak któryś zacznie uciekać, no to będzie pozamiatane. Kurde, myślałem, że mi wypatrzył i biegnie do mnie, ale przecież... O, o dobra, tutaj. O kurde, widzicie? O cholera, ale on tam ma gdzie uciec? Na szczęście nie bardzo. Wczoraj stał nad przepaścią, a dzisiaj wykonał wielki krok do przodu. No dobra, dobra. Wolę teraz już y, po, wolniej to zrobić, a przeżyć, bo oni tutaj się zaraz będą pojawiać. Wszyscy są ostrożni. No bo jak zamienię, zamienię tego w owce, załóżmy, ten do mnie ruszy. To lepiej tego, lepiej tego zamienię w owce. Ale ten znowu jest tam blisko. Nie, dobra, nie ma co, spokojnie. No właśnie. O kurde, a co tu się stało? Ale odwaliłem kaszanę, powiem wam. Ale odwaliłem. Zapatrzyłem się po prostu, kombinowałem, a, a nie to, nie to wcisnąłem, co trzeba. No dobra, ale spokojnie, wyjdziemy z tego. Wyjdziemy z tego chyba. Chyba że on pobiegnie do tamtego misia. Ale może nie. Dobra, mamy blasta w razie czego. Dobra. Niemniej jednak no musimy zjeść kanapkę. Widzicie, to jest kurczę to zbyt duża tutaj koncentracja sprawiła, że, że była gafa straszna. Dobra, musimy sobie odnowić tego naszego tutaj buffa chroniącego troszkę przed kasterami, ale dobra, spoko. Teraz już tutaj nam się trochę oczyścił teren. O dobrze, sięgniemy go, to fajnie. No ten już musi do nas biec, ale skubaniec jest szybki. Kurde, znów się za... Coś dzisiaj MajkeLeoncio jest nie w formie. On zacznie uciekać? Kurde, za mało trochę go ranimy. MajkeLeoncio dzisiaj jest troszkę taki nie w formie, muszę przyznać. Albo nie tyle MajkeLeoncio, co, co ja. Zrzućmy to może na pogodę. To pogoda dzisiaj taka jakaś. Chociaż nie wiem, czy to pogoda, brak snu. Długo siedziałem w nocy, grałem w Diablo. Ilu nam brakuje jeszcze? O kurde, bo to są jakieś różne rodzaje, tak? O fucking shit. To nam dużo brakuje. No ale dobra. Aha, ci, ci melasy to są róż inni. Melaski są inni. No, zdążymy?
Nie no, weszło pięknie, muszę przyznać. Weszło pięknie, tylko teraz tutaj zaczną się zaraz respić, tak? Bo tu widzę, że oni się dosyć szybko respią. No ale nic. MajkeLeon nie z takiej opresji wychodził. Ja cię nie radzę, ale tutaj weszło. Tutaj jakaś skrzynka korci. MajkeLeon się skusił. I czy to było, to nie była gra warta świeczki. Ale nie szkodzi. O, jest tam, kurczę. No, MajkeLeon, gdzie ty tu, kurde, włazisz? Gdzie ty tu, chłopaku, włazisz? Patrzcie, kurde. To jest to. To jest właśnie cały MajkeLeon. No kurde, nie mógł sobie odpuścić, nie? Głupiej skałki, nie mógł. Masakra. Masakra jest z nim, wam powiem. Muszę tu chyba zmienić taktykę <laughs> i nie mówię tutaj teraz o, o graniu, tylko muszę zmienić taktykę, że jak teraz tutaj jakieś materiały dzisiaj z tego będę miał filmu, to chyba muszę od razu montować, montować, żebym wiedział, o jak pięknie, żebym wiedział, czy to jest dobry, czy materiału wystarczy na odcinek, czy nie jest go za dużo, czy muszę coś dograć, czy, czy raczej nie. O, oni tutaj też tak fajnie sobie stoją, wspaniale. No chodź, misiaczku malinowy, tutaj do, chodź tutaj do wujka MajkeLeonsia, a nie. Tu ktoś sobie miejscóweczkę znalazł, a tu my mu popsuliśmy troszkę szyki. Ale tutaj, o kurde, słuchajcie, no powiem wam, że kurczę, ta miejscówka tutaj, ta miejscóweczka chyba nie jest taka, taka w hop siup, jakby się wydawać mogło. I teraz kurczę, on tam nikt koło niego nie stoi. Crash, crash, crash. Ty brzydki jesteś, kurde. No dobrze, ale tych jednych jest sporo, a tych, a tych drugich jest niesporo. No i my tutaj się zajęliśmy tym, a ten tutaj co nam potrzeba będzie, to... Dobra, zresztą nie ma co biadolić, bo tak jak mówiłem wcześniej, do expa nam idzie sporo, bo mamy na niebiesko. Mamy na niebiesko, bo ponieważ no niestety parę dni przerwy było w graniu. Kurczę, tak teraz pomyślałem, że tamten może ruszyć zaraz do nas. Ale farcik, ale farcicho, a my kurde bez many. Dobra, muszę, muszę się napić zupki, a raczej wody. Rozglądaj się, MajkeLeoncio. Musisz mieć oczy dookoła głowy w tej trudnej sytuacji, w jakiej się znalazłeś. O, ten tutaj łapciuszek w tej trawce się schował. O dobrze, ten jest tutaj ten, tutaj też. Żeby nam tylko tutaj żaden nagadzina go nie... No dobra, nie możemy za bardzo pozwolić sobie na takie łapanie dystansu maksymalnego, no bo niestety... Bo niestety wiadomo, za plecami może się pojawić wróg i wtedy jest lipa, lipa po całości. Pamiętam, że jakoś zawsze tutaj nie lubiłem tego quest, znaczy nie lubiłem tych questów, jakoś tak kojarzę to odczucie, ale zawsze robiłem je chyba tak, wiadomo, na niższym levelu i to była po prostu droga przez mękę, tak? Znaczy to było ryzykowne. Teraz tak, tutaj fajnie, bo nam tutaj się gości pojawił. Dobra, nie czekam, znaczy muszę zaryzykować, w tym sensie, że no powinienem uzupełnić manę, tak? Powinienem uzupełnić manę, ale... Ach, udało się. Ale już mnie ktoś sięgnął. Kto? A widzicie? I to jest to. I teraz, kurde, jestem bez many. No świetnie. Jestem bez many.
Ale mam różdżkę. Ale zobaczcie, kurde, widzicie? Z takiego da- O, coś nam wpadło i to chyba jest Dagger. Dobra, jest ryzyko, jest zabawa. No muszę tu zaryzykować teraz. Dagger. Ale to jest Dagger, z, nie, który nie, nie daje nam do staminy ani do przede wszystkim intelektu. Poza tym nie mamy nic, co moglibyśmy w offhanda włożyć, żeby, żeby nam to tam, żeby to miało sens, tak? Żeby combo robić takie, żeby zmieniać naszego staffa na, na tego Daggera, czy na jakiegokolwiek innego. Dobra, muszę wycinać wszystkich, nie skupiać się tylko... Zdążymy? Zdążyliśmy. Kombo zadziałało. Kombo zadziałało, ale kurde, zadziwiło mnie, że z takiej odległości nas, kurde, sta- że stargetowaliśmy go z takiej odległości. Dobra, tutaj chyba nie będę... Muszę go wykończyć, żeby tutaj na mnie bruździł w razie czego. Najgorsze jest to, że gdyby w razie były tarapaty i musielibyśmy uciekać, no to wiecie, tam po drodze, na trasie naszej ucieczki po prostu bardzo dużo byłoby możliwości spotkania wroga. No dobra, tu sobie oczyściliśmy, to fajnie, bo tutaj się inny nie pojawia, to chyba on tylko. A tam jest jakiś, jakaś skałka, tak? Ale raczej nie, tam, nie tym razem, tylko jeszcze nam trzech brakuje. A ty gdzieś tam teraz się, cholerniku jeden. No ciekawe. Jak myślicie? Byłem pierwszy, czy on był pierwszy? No on był pierwszy, menda wredna. Take, aha, ty don't need, no ja też don't need pewnie. Zaraz zobaczymy. No cóż, rzadko spotykane honorowe zachowanie. No my też tutaj w sumie nie bardzo nic cokolwiek. Co to jest? Humora to nie chcemy. No potki to zawsze się przydadzą, co nie? Dobra, w razie czego mamy tutaj potek troszkę. O, i spiritus. Dać na siebie od razu? Czy dać na siebie ten spiritus, czy będzie nam potrzebny bardziej przy innych questach? Tak, trzeba robić, bo wiecie co, to jest hardcore, kurczę. Takie oszczędzanie tutaj to się może, wiecie, jak skończyć. Co nam da? Teraz tutaj jest trochę niebezpiecznie się zrobiło, bo długo czekałem. Coś może się zaraz tutaj resnąć za naszymi plecami, co byłoby wielce tutaj niekorzystne dla nas teraz, prawda? No, żebyśmy tylko go ha- hapsnęli teraz. Ale jest w zasięgu blasta, jest w zasięgu blasta, dobra. Tego też zdejmie, zdejmijmy. Ten ma wyższy levelek, ale nie, ale dostał porządnie. Dobra, sto pięćdziesiąt expa, nie jest źle, nie? Nie jest źle, ale zobaczcie, jak my, kurczę, niby takie niskie levele w stosunku do, na, do naszego, a jak obrywamy mocno. Niestety. O, jest koleżka, ten by się nam przydał, żeby nam go nikt nie łyknął w tej chwili. Dobra, oczyściliśmy tu teren, no liczę, że, że nic nam się tu teraz nie zrespi w nieszczęśliwym momencie. No, zdążymy? No, dobieg. Dobra, jeszcze tylko only dwóch. Skałka, kusi, kusi. W sumie możemy tam, ale tam jest czarownik. Coś długo teraz się, coś długo teraz się nie resają tutaj. Co ja w takim razie stargetowałem wcześniej? Nie wiem. Chyba nic, po prostu tak jakoś dziwnie gra zadziałała. Albo poprzedni jeszcze nieboszczyk to był.
No ten blaścik niepotrzebnie zmarnowaliśmy. Że wycięci tutaj są, chyba ktoś tu jednak był przed chwilą. Zaraz zerkniemy, zaraz zerkniemy. Kurczę, widzicie, taki tu dzisiaj, taka koncentracja jest na najwyższym poziomie, że mało śmiesznych historii, prawda? O, jeszcze zapomnieliśmy tutaj o ważnych kwestiach. Mało śmiesznych historii, ale za to, za to poważne działania. A tam można wleźć jeszcze. O panie, a gdzie to prowadzi? Miejmy nadzieję, że nie do końca challenge'u. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję. Chociaż kurde, my tutaj nie powinniśmy bazować na nadziejach, prawda? Tylko jednak, no dobra, jest jakieś tam rozpoznanie terenu. Nie wiem, czy dobrze tu polazłem, bo jak będę i tak będę musiał wracać pewnie. Ale tutaj chyba miejscóweczka nie jest zła. Nie jest zła o tyle, że dużo tutaj gagatków, których my potrzebujemy. Ten tutaj tak stoi, ale dobra, zdejmę go. To będę miał wolną drogę do tamtego. Mam nadzieję, że tu w międzyczasie przy odrobinie szczęścia możemy tu zakończyć sprawę, bo tutaj dwóch jest, już widzę co najmniej. Poza tym widzę skałki tutaj się świecą. Co prawda nie jest to w tej chwili kluczowe, a przynajmniej być... O, Sil, wreszcie, bo już się, wiecie, już się martwiłem, że coś jest nie tak. No to nie, to jednak dobrze, to jednak dobrze, że się tu przyszliśmy. Spróbuję go złapać na maksymalnym zasięgu. Zobaczymy, czy zdążymy. Tylko że ten... Okej, dziewiąty gostek. I widzicie, ale pięknie. To nam tutaj trochę powinno skilla od razu o cały jeden. No tak, ale to oczywiście też wiąże się z tym, że może nie za każdym razem się udać, ale jest skill. Szkoda, że tylko to pierwsze jakby wydobycie daje skilla. To jest niefajne. Okej, no dobra. Tutaj tego zdejmiemy gościa i wtedy będziemy mogli już sobie opuścić to miejsce. Teraz tu nawet tylko, że... Gdzie tam polazłeś? Chodź tutaj bliżej. Chodź. Mam nadzieję, że tamten nie ruszy. I powinien, to jest chyba poza jego zasięgiem postrzegania rzeczywistości. No okej, dobra. O, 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 słuchajcie, słuchajcie. Kurde, no ale zobaczcie jaki pech. Zobaczcie jaki pech, no. Czemu to ten? Intelekt i stamina, no wszystko co nam potrzebne, no. Dobra, zdejmiemy go, bo będzie nas wkurzał. Ale pięknie, widzieliście, to rozegraliśmy, nawet nie zdążył wykastować nic. Kurde, ale szkoda, nie, że to jest skóry. No kurde, nie skóry, tylko ze skóry. Cholerny świat. To by nam fajnie tutaj, intelekt dwa. My tutaj jakoś przejdziemy. Mi się wydawało, że jeszcze się gdzieś świeci. Czy to było to? To było to chyba. Dobra, nie kuśmy losu. Kurde, ale to kłoper na szczęście. Dobra, teraz tu jakoś trzeba by się przedrzeć przez te hordy, ale na szczęście ktoś tutaj utorował nam drogę. No fajnie, fajnie, że ten questik się udało zrobić. Spodziewałem się tutaj większych tarapatów. Myślałem, że tutaj, czy jako to tutaj pamięć taka jest, znaczy pamięć, no tak pamiętasz, jakby, jak robiłeś tego questa, nie wiem, na piętnastym levelu, to pewnie to inaczej pamiętasz niż jak robisz to na osiemnastym. Aha, czyli jednak musimy tutaj oddać tego questika. Warrior, ten tutaj opatulony w te niezliczone ilości potionów. <laughs> Jemu, jemu intelekt niepotrzebny, to mu nie damy.
Well met.
No koleżko, oczywiście, że dobrze. Król będzie dumny. Cieszę się. Normalnie. Nawet nie wiesz, jak ważne dla mnie jest to, że król będzie ze mnie dumny. O kurczę, naprawdę? Aż tak jestem potrzebny? No dobra, trzy potionki.
Keep your feet on the ground.
To wspaniałe. Dobra, mamy już więcej tych potionków. Mamy także zawalone bugi po całości, ale wiecie co, jeszcze tak z ciekawości. Aha, a ten? No tutaj mamy questa. Jakim cudem wcześniej go nie... Aha, bo to teraz się pojawił, no tak.
No.
Nie wierzę. Słuchajcie, nie wierzę.
See you soon.
Wiecie, co to oznacza? <laughs> Że musimy zapitalać tam z powrotem. Niesamowita historia, niesamowita historia. To nie może dziać się naprawdę. No jak widzicie, dowcipni twórcy World of Warcraft Classic znów tutaj sobie zażartowali z nas i wysyłają nas kolejny raz w to samo miejsce. Co robić? Co robić? Niemniej jednak tutaj MajkeLeoncio po powrocie z Westfall w Loch Modan, gdzie czuje się najlepiej, chyba, nie wiem, on chyba wszędzie czuje się dobrze. Chociaż tutaj chyba nie ma tylu ładnych dziewczyn, co w Westfall, prawda? Prawda, MajkeLeoncio? No nieważne. W każdym bądź razie udało mu się zrealizować kolejnego niełatwego questa. Tam przez jeden był taki moment dość trudny, ale MajkeLeoncio świetnie sobie poradził. W każdym bądź razie ja w tym momencie dziękuję za oglądanie, zachęcam do lajkowania, zapraszam do komentowania filmów, oceniania ich, no i do zasubskrybowania kanału. Wtedy na pewno nie przegapisz żadnego kolejnego z moich filmów. Mam nadzieję, że ten koncept się podoba. Ja tutaj oczywiście mocno pracuję nad montowaniem tych filmów, więc wydaje mi się, że są one takie płynne, fajnie się je ogląda. Jeszcze raz dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu.